Witajcie na kanale Grodno S.A. w comiesięcznym podsumowaniu rynku pomp ciepła w Polsce. Dzisiaj omówimy sobie sierpień 2024. Przemku, o czym będziemy dzisiaj rozmawiali?
Chcemy dzisiaj porozmawiać o aktualnej sytuacji na rynku, co tak naprawdę się obecnie dzieje. Porozmawiać o kolejnym temacie, który rozgrzał wszystkich w sierpniu, czyli o wybuchu pompy pod Opolem. Co mogło być przyczyną? Porozmawiamy sobie, jakie czynniki mogłyby wpłynąć na poprawę tego rynku, a także jakie są najbliższe perspektywy na najbliższych kilka miesięcy.
Super, to co? Zaczynamy.
Tak, zaczynamy od aktualnej sytuacji na rynku. Sytuacja jest kształtowana przez kilka czynników. To są czynniki pozytywne akurat dla całego rynku, ponieważ mamy wyraźne cały czas obniżenie cen pomp ciepła poprzez najróżniejszego typu promocje, które pojawiają się na rynku. Pompy ciepła, cena ich spada i to, co mówiliśmy w poprzednim programie, jest to naprawdę duża okazja do tego, by zakupić sobie pompę ciepła. Druga rzecz, o której rozmawialiśmy i która wpływa na rynek, czyli obniżenie ceny energii plus przy jednoczesnym podwyższeniu cen gazu. I trzecia rzecz, która się obecnie pojawiła, o której nie rozmawialiśmy ostatnio, czyli duży problem z dostępnością kotłów na pelet, które trudno obecnie dostać i trzeba bardzo długo czekać na ich dostępność, przynajmniej części producentów. To wszystko wpływa na to, że ten rynek zaczyna nam wyraźnie wzrastać. Jesteśmy na progu wysokiego sezonu grzewczego. Ze względu na temperatury, które są na zewnątrz, ten sezon nam się troszeczkę przesuwa, bo powinniśmy już być w tym sezonie, ale mamy cały czas aurę letnią, dlatego też ten sezon nam się przesuwa, ale już widać generalnie ożywienie na rynku, że dużo więcej osób jest zainteresowanych pompami, dużo więcej osób chce montować pompy i dlatego też instalatorzy poszukują tych pomp, które, tak jak mówiliśmy, są w doskonałych cenach.
Czyli to spora zmiana w stosunku do tego, o czym mówiliśmy jeszcze 2 miesiące temu, tak?
Tak, jest to spora zmiana. Mam wrażenie, że ten trend przełamaliśmy, jesteśmy w trendzie wzrostowym. Powinien on w dłuższej perspektywie nam lekko cały czas się poprawiać w kolejnych miesiącach. Także rok do roku powinniśmy widzieć wyraźne wzrosty.
Czyli nastroje optymistyczne.
Nastroje optymistyczne. Zobaczymy, co się wydarzy po 1 stycznia, ale tutaj też mamy pewne informacje, że będzie dobrze, ponieważ prawdopodobnie stawka z roku 24 za energię przejdzie na rok 25.
No to dobra informacja, tak myślę.
To dobra informacja.
Dobrze, słuchaj, chciałbym, żebyśmy przeszli teraz do tego punktu numer 2, tego, o czym mówiłeś, czyli tej sytuacji, która miała miejsce pod Opolem z wybuchem pompy. Tam pojawiło się bardzo dużo różnych nagłówków, wręcz krzyczących o tym, że ta pompa wybuchła i wydźwięk był nie najlepszy dla branży pomp ciepła, w ogóle dla tych produktów. Co tam się wydarzyło, jak to wygląda?
Informacja zatrwożyła tak naprawdę cały rynek. Wybuch, no wszyscy zastanawiali się, co mogło być przyczyną.
Mamy kilka informacji, nie chcemy siać tutaj jakichś domysłów, plotek, tylko to, co wiemy, a wiemy to, że po pierwsze była to pompa, która nie była przystosowana do ogrzewania domu. Była to duża pompa ciepła przemysłowa, która została przerobiona na to, by obsługiwać ten dom.
W sposób profesjonalny, amatorski?
Nie, to w sposób amatorski była. Wiemy, że użytkownik tej pompy, który zamontował, szukał przez dłuższy czas serwisu, który chciałby to naprawić. Wiele serwisów mu odmówiło. Jedna z osób podjęła się tego serwisu. Tutaj jest wiele hipotez, co doprowadziło do tego wybuchu. Tak jak mówiliśmy, nie chcemy siać plotek. Jednak wiemy, że była to pompa
Nieseryjna, czyli nieprzystosowana,
nieseryjna, pompa przemysłowa, którą zamontowano w domu samodzielnie, przeróbka.
czyli przeróbka.
Wiemy, że nie wybuchła ona podczas normalnego użytkowania, tylko wybuchła podczas serwisu, który najprawdopodobniej, nie znamy szczegółów, ale najprawdopodobniej został wykonany w sposób, który nie był zgodny z DTR-ką tego urządzenia, bo już samo urządzenie było zamontowane nie w tym miejscu, w którym powinno być.
No tak, w związku z czym ta DTR-ka też pewnie nie była do końca tutaj istotna.
Tak. Także nie wiemy, czy to gaz wybuchł, czy butla z tlenem, którą posiadał ten instalator. Jednak kilka rzeczy na pewno warto z tego wyciągnąć wniosek. Pierwsza to oczywiście pompy muszą być dostosowane do montażu, w którym się znajdują, do tych obiektów, do których są przystosowane, fabrycznie przygotowane do tego obiektu. Druga rzecz, musi to wykonać serwis, który potrafi się posługiwać i potrafi obsługiwać tą pompę. A trzecia rzecz, taka bardzo, bardzo prozaiczna, podczas serwisu proszę, by użytkownicy nie siedzieli nad pompą i się nie przyglądali temu serwisowi, bo najróżniejsze rzeczy mogą się wydarzyć.
Prozaiczna?
Niech ten serwisant sam sobie działa w obiekcie, a nie żebyśmy my tam zaglądali mu przez ramię z różnych stron.
I patrzyli cały czas na ręce, tak.
Bo jedny z poszkodowanych, z ofiar tego wybuchu był właśnie właściciel tej pompy, który był obok serwisanta. Także pamiętajmy, że o tych trzech rzeczach i pamiętajmy o tym, że każde urządzenie, które jest źle użytkowane, może doprowadzić do tego samego. Butla z gazem, którą mamy, gaz, który użytkujemy w domach, niewłaściwe użytkowanie może doprowadzić do nieszczęśliwego końca.
Do tragedii.
A pamiętajmy, że w domach mamy lodówki, które mają gazy freonowe, mamy klimatyzacje, które mają gazy. Często się tego nie obawiamy i też się nie obawiamy pomp ciepła, bo to był incydentalny przypadek i on niczym nie świadczy o żadnym zagrożeniu związanym z użytkowaniem pomp ciepła.
Pomp ciepła. Mhm, super.
Jak będziemy znali szczegóły, a prawdopodobnie w najbliższym czasie będziemy znali, powiemy, co się tam dokładnie wydarzyło.
Okej. Słuchaj, teraz chciałbym, żebyśmy przeszli, jeszcze wrócili do rynku pomp ciepła, no i do tych optymizmów, o których wspomniałeś. Powiało dużym optymizmem.
Pytanie mam takie do Ciebie, powiedz, co pomogłoby w spopularyzowaniu pomp ciepła w Polsce?
Pewnie jest kilka rzeczy, które by pomogły, jednak rzeczą, która najbardziej wpływa na popularyzację każdego źródła ciepła są koszty jego użytkowania, a naszym medium, które napędza nasze pompy ciepła, jest energia elektryczna. Dlatego korzystne zmiany w taryfach za energię elektryczną na pewno by wpłynęły pozytywnie na popyt na te urządzenia. Od długiego czasu mówi się o specjalnych taryfach energetycznych dla użytkowników pomp ciepła.
No właśnie. Co z tymi taryfami? Coś wiadomo?
Nie mamy żadnych szczegółów. Wiemy, że rozmowy na ten temat trwają, między innymi prowadzone przez organizację PORT PC, który rozmawia z rządem na temat specjalnych taryf energetycznych dla pomp ciepła. Nie mamy żadnych szczegółów. Enigmatycznie wiemy z Portu PC, że coś się ma wydarzyć, jednak nie wiemy co.
Mhm. Dobrze, to wracając jeszcze do Portu PC, to jest duża organizacja, tak? Jakbyś mógł dwa słowa powiedzieć na temat tej organizacji i na temat kampanii, którą ostatnio uruchomili, może nie ostatnio, ale całkiem niedawno, Promuj ciepło, pompuj ciepło z głową.
Organizacja PORT PC jest to największa organizacja w Polsce zrzeszająca producentów i dystrybutorów pomp ciepła. Ma ona na celu popularyzację tego źródła ogrzewania, przygotowanie instalatorów, przygotowanie całego rynku do rozwoju tego segmentu. Działa bardzo aktywnie, między innymi przy wybuchu była bardzo aktywne działanie Port PC, który chciał pokazać prawdę i zatrzymać te nagłówki, które by mogły świadczyć o tym, że problem był w samej technologii, a nie w tym, że to była samoróbka.
Negatywne. Mhm. Okej.
Tak, jednym z elementów, które w ostatnim czasie organizacja ta podjęła, jednym z kampanii jest właśnie Pompuj ciepło z głową. Kampania wynika z tego, że w szeroko pojętych mediach pojawiło się wiele nieprawdziwych informacji na temat pomp ciepła. Nieprawdziwych i nierzetelnych. Dlatego stwierdzono, że należy przygotować takie medium, gdzie można by dotrzeć do tych rzetelnych informacji.
Sprostowanie.
Dlatego powstała ta kampania Pompuj ciepło z głową, powstała strona internetowa, na którą zapraszamy, gdzie są najróżniejsze informacje, rzetelne informacje przekazane przez praktyków, przekazane przez osoby, które są w tym rynku, które się znają na temat, czy warto, czy nie warto montować pompę ciepła, kiedy warto, a kiedy nie warto, czy pompa gruntowa, czy powietrzna. Tam wszystkie tego typu pytania są.
Cała edukacja jest tam.
Cała edukacja, jeżeli Państwo mają takie wątpliwości, tam na pewno rzetelnie dostaniemy rzetelną informację na ten temat, bo mnóstwo informacji, które pojawia się w mediach jest, albo jest to część prawdy, albo tak naprawdę jest to po prostu nieprawda na ten temat.
Smutne, ale prawdziwe.
Dobrze, przejdźmy zatem jeszcze ostatni punkt. Chciałbym Cię, Przemku, zapytać, jakie są perspektywy dla rynku pomp ciepła na najbliższe miesiące. Nawet nie mówię tutaj o końcu roku 2024, a najbliższe, nie wiem, miesiąc, 2 miesiące.
Powinno powiać optymizmem. Mamy kilka wreszcie pozytywnych elementów, o których zresztą mówiliśmy od początku naszych programów, że jest kilka elementów, które zmieniają ten rynek powoli ku lepszemu i to będzie odczuwalne w najbliższych miesiącach. Niższa stawka za energię elektryczną, tańsze pompy, duża dostępność, większe zaufanie społeczeństwa, które rośnie w ostatnim czasie do pomp, powinno wprowadzić jakiś optymizm w tym zakresie.
No dobrze, i z tą pozytywną informacją zostawiamy Was i nas tutaj. Zapraszamy oczywiście do zasubskrybowania naszego kanału. Komentarze są bardzo mile widziane pod tym materiałem. No i słuchajcie, do zobaczenia za miesiąc. Naszym specjalnym gościem za miesiąc będzie pan Tomasz Górnaś z firmy Ekowtyczka, który jakby uzupełni ten rynek pomp ciepła o instalację, czyli o rynek instalacji. Pan Tomasz opowie nam troszeczkę o tym, jak wygląda to z perspektywy firm instalacyjnych, z jakimi problemami borykają się firmy instalacyjne, no i na co należy oczywiście zwracać uwagę przy zakładaniu pomp ciepła, przy ofertowaniu tych pomp ciepła. To wszystko już za miesiąc. Do zobaczenia. Dziękujemy za dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, do zobaczenia.